Oczyszczająca medytacja. Witam wszystkich. Medytacja na oczyszczeniu, medytacja na oczyszczenie. Jest to praktyka, abyśmy mogli zacząć głęboko oddychać i móc być szczęśliwym, radosnym czy szczęśliwymi i radosnymi i realizować się w życiu. Praktyka jest dla tych, którzy byli u mnie na szkoleniach, współpracują ze mną oraz tych, którzy zamierzają przyjść na szkolenia w terminie określonym. Oczyszczenie, oczyszczenie, oczyszczenie. Oczyszczenie, oczyszczenie, oczyszczenie. Oczyszczająca medytacja, oczyszczająca medytacja. Oczyszczająca medytacja. Oczyszczająca medytacja, oczyszczająca medytacja. Pomyślmy, że przychodzi do nas pole mocy, które nas oczyszcza. Właściwe pole mocy dla każdego. Każdy, kto praktykuje, praktykuje na osobnym pole mocy, także nie ma możliwości przechodzenia przez filmik energii od jednego do drugiego, którzy współpracują ze mną. Oczyszczająca medytacja, oczyszczająca medytacja. Każdy trzyma swoje pole mocy, swoje źródła. Jest to czwarta część praktyk energetycznych. Powinno się praktykować ją jako czwartą. Oczyszczająca medytacja, oczyszczająca medytacja, oczyszczająca medytacja, oczyszczająca medytacja. Mogą być różne źródła, różne możliwości, różne wejścia, ale generalnie chodzi o to, żebyśmy weszli w pole ciszy i spokoju i zaczęli medytować. Oczyszczająca medytacja, oczyszczająca medytacja, oczyszczająca medytacja. Pomyślmy. Oczyszczająca medytacja, oczyszczająca medytacja, oczyszczająca medytacja. Oczyszczająca medytacja. Oczyszczająca medytacja. Oczyszczająca medytacja. Oczyszczająca medytacja. Oczyszczająca medytacja. Pomyślmy o tym, żebyśmy się oczyścili, aby wszystko, co niepotrzebne od nas odeszło, a czystość zamieszkała w naszym życiu poprzez nasze źródła, które nas czyszczą, wzmacniają. Oczyszczająca medytacja, oczyszczająca medytacja, oczyszczająca medytacja. W świecie pełnym harmidru, chaosu, pomieszania i nie wiadomo czego jeszcze, i hałasu, nakładających się fal dźwiękowych, szumu ludzi, zgiełku, Oczyszczająca medytacja. Oczyszczająca medytacja. Niechaj do każdego dojdzie takie pole energetyczne, jakie mu jest przynależne, jakie sobie w życiu stworzył, w tym czy kiedy indziej, czy gdzie indziej, jakie jest mu przynależne, jakie jest jego polem. Oczyszczająca medytacja, oczyszczająca medytacja, oczyszczająca medytacja, oczyszczająca medytacja, wejście w oczyszczającą medytację, oczyszczająca medytacja, oczyszczająca medytacja, oczyszczająca medytacja. Oczyszczająca medytacja, oczyszczająca medytacja. Niechaj przybędzie do nas oczyszczająca medytacja. Oczyszczająca medytacja przez właściwą siłę, która do każdego jest przynależna. Oczyszczająca medytacja. Oczyszczająca medytacja. Oczyszczająca medytacja, oczyszczająca medytacja, oczyszczenie medytacja, oczyszczenie medytacja, oczyszczenie medytacją, wejście w czystość, wejście w czystość, wejście w czystość, oczyszczenie medytacją, oczyszczenie medytacją, oczyszczenie medytacją, oczyszczenie medytacją. Oczyszczająca medytacja, oczyszczająca medytacja, oczyszczenie medytacją, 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 oczyszczająca medytacja. Dla wszystkich tych, którzy chcą się czyścić, oczyszczenie medytacją, oczyszczenie medytacją, oczyszczenie medytacją, oczyszczenie medytacją, oczyszczająca medytacja. Oczyszczenie medytacją, oczyszczająca medytacja. Oczyszczenie medytacją, oczyszczająca medytacja.
Oczyszczenie medytacją. Oczyszczenie medytacją. Oczyszczenie medytacją. W świecie miasta, w świecie hałasu, w świecie zgiełku i szaleństwa, mając za ścianą to, co hałasuje, nauczmy się wchodzić w medytację. Oczyszczenie medytacją, oczyszczenie medytacją, oczyszczająca medytacja, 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 oczyszczenie, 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 oczyszczająca medytacja. Dziękuję bardzo, Adam Kowalski.